Wszystko, o czym musisz pamiętać w procesie manifestacji. Ty jesteś swoim wszechświatem. Nie ma nikogo ani niczego poza tobą, kto może mieć realny wpływ na twoją manifestację. Ty jesteś całym wszechświatem, całą swoją rzeczywistością. Jesteś siłą sprawczą w swojej rzeczywistości. Twoja rzeczywistość jest w całości twoim własnym doświadczeniem. Nie ma nikogo ani niczego poza tobą, kto mógłby uniemożliwić ci zdobycie tego, czego pragniesz. Manifestujesz wszystko, o czym myślisz i w co wierzysz. Najprostszy sposób, aby otrzymać wszystko, czego pragniesz, to po prostu stanie się tą wersją siebie, która już to wszystko posiada. Jak byś się wtedy czuła? Jak byś się czuła, gdybyś już to wszystko miała? Co jeśli naprawdę wszystko jest możliwe? Co jeśli to wszystko już jest twoje? Jaką jesteś wtedy osobą? Co wtedy czujesz? Na czym skupiasz swoją uwagę? Zobacz tę osobę dokładnie, czuj to, co ona czuje. Zacznij ucieleśniać tę wersję siebie tu i teraz. Właśnie to jest sekretem manifestacji. To właśnie te subtelne zmiany prowadzące do stania się twoją najlepszą wersją najbardziej przyciągają wszystkie twoje pragnienia. Obudź w sobie te uczucia. Obudź w sobie uczucia posiadania wszystkich swoich pragnień tu i teraz. Czy nie czułabyś się szczęśliwa? Czy nie czułabyś się radosna? Czy nie czułabyś się wolna? Czy nie czułabyś się odprężona? Czy nie czułabyś niesamowitej ekscytacji? Czy nie czułabyś spokoju? Czy nie czułabyś wdzięczności? Dlatego pozwól sobie być szczęśliwą. Pozwól sobie odczuwać niepohamowaną radość. Pozwól sobie odczuwać wolność. Poczuj odprężenie. Poczuj tą ekscytację. Poczuj spokój. Bądź wdzięczna za to wszystko już tu i teraz. Jeśli kiedykolwiek zwątpisz, na nowo odnajdź swoją końcową scenę. To twoje jedyne zadanie. Końcowa scena jest wszystkimi tymi uczuciami. Przywołując je w chwili obecnej, masz je tu i teraz. Końcowa scena jest szczęściem. Końcowa scena jest radością. Końcowa scena jest ekscytacją. Końcowa scena jest wdzięcznością. Kreacja jest już zakończona. Skup się na sobie i baw się dobrze każdego dnia. Manifestacja nie polega jedynie na dostaniu czegoś. Manifestacja jest stawaniem się kimś. Afirmacje nie służą jedynie temu, żeby coś otrzymać. Afirmacje służą temu, abyś mogła stać się osobą, która już to wszystko ma.
Jesteś najważniejszą osobą w swoim wszechświecie. To ty musisz być na swoim piedestale, nie inni ludzie, nie pieniądze i nie rzeczy materialne. Pamiętaj, że wszystko i wszyscy odgrywają w twoim życiu taką rolę, jaką im przypisujesz. Świadomie kreuj wszystkie swoje myśli, a trzy D zacznie się do nich dopasowywać. W każdej chwili świadomie wybieraj swoją historię i swoje zakończenie. Nikt poza tobą nie może na to wpłynąć. Zawsze wszystko działa na twoją korzyść i dla twojego największego dobra. Uwierz w siebie, uwierz w swoją niesamowitą siłę, uwierz w swój niesamowity self-concept. Zobacz siebie jako boginię swojej własnej rzeczywistości, bo właśnie nią jesteś. Zawsze patrz na siebie z miłością. Żeby otrzymać wszystkie swoje pragnienia, musisz tylko zrozumieć, jak potężna jesteś. Nie poddawaj się. Daj sobie miłość, na jaką zasługujesz. Jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Miej odwagę pokazać się światu jako bogini. Nieustannie buduj swoją wymarzoną scenę końcową. Żeby doświadczyć dokładnie tej rzeczywistości, której pragniesz, stwórz ją w swoim umyśle za pomocą wizualizacji i pozwól sobie czuć wszystkie uczucia z nią związane. Wyobraźnia, wizualizacja, wytrwałość i powtarzalność to podstawa. Aby otrzymać wszystko, czego pragniesz, musisz zmienić narrację o sobie. Wszystko odnosi się do self-konceptu. Umacniaj go każdego dnia. Musisz poznać siebie właśnie taką. Musisz wierzyć w siebie. Przeszłość i przyszłość nie istnieją. Wszystko dzieje się w teraźniejszości. Jesteś tu i teraz. Tu i teraz masz największą siłę. Twoje obecne myśli kształtują twoje przyszłe doświadczenia. Największą władzę masz w transformacji samej siebie. Zasługujesz na to, żeby stworzyć dla siebie najcudowniejsze życie. Jesteś wspaniała, jesteś błogosławieństwem, jesteś nagrodą, jesteś boginią, jesteś potężna. Zasługujesz na to wszystko. Zasługujesz na wszystko, co najcudowniejsze. Manifestacja jest stawaniem się najlepszą wersją siebie.